I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochane, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Powiem Wam tak, już mamy czerwiec, a jak jest czerwiec, to mamy deneczko jak co miesiąc. No i powiem Wam, dziewczyny, dobrze, że założyłam ogólnie dzisiaj taką wyższą bluzkę, bo jakbyście zobaczyły, jaka ja jestem spalona. Cała klata, wszystko spalone, tak, ręce można zobaczyć, nie wiem, czy tutaj chociaż widać, się cały czas balsamuje, bo po prostu, o, widzicie, możecie zobaczyć, tak się spaliłam, że to jest po prostu w pale się nie mieści. No tak mnie wzięło słońce, dlatego że byliśmy nad jeziorem, no i wiecie co, weszłam do wody i pływałam. I sobie tak pływałam, pływałam, bo było tak mega fajnie. Marcin oczywiście został na brzegu, ponieważ musiał pilnować naszego, jak to się mówi, dobytku na kocu. <laughs> Dobytek. No i powiem Wam, że popływałam, no i takie wyszły skutki pływania. No ale było fajnie, mam nadzieję, że jeszcze znowu się uda, bo ja bardzo lubię pływać. Dajcie znać, dziewczyny, czy też lubicie, czy umiecie pływać. Team, proszę mi tutaj w komentarzach pod spodem pisać, czy jest po drugiej stronie jakaś dziewczyna, która umie pływać i która kocha wodę tak jak ja. No dobra, i dziewczyny, może lecimy z tym deneczkiem. Pewnie nie będzie tutaj za dużo produktów. No, lecimy. Pierwszy L'Oreal Elvive Hydro Hyaluronic. Szampon do włosów. Bardzo fajny, dobrze, mega nawilżający, 400 ml pojemność. Dajcie znać, czy znacie to. Bardzo fajny szampon. Mam chyba jeszcze dwa opakowania. Bardzo fajne nawilżenie, nie przetłuszcza włosów, bardzo lubię. Do włosów blond bardzo dobrze mi się sprawdza. Dajcie znać, czy go znacie. Kolejny szampon. Oczywiście musiałam przekroić. Opakowanie po prostu, zapach mega, aż do zjedzenia. Mamy tutaj z Garniera Ultimate Blends i mamy Hair Food Watermelon i Pomegranate. Szampon, pojemność też duża dosyć, 530 ml. Powiem Wam, bardzo fajny szampon, bardzo fajny, bardzo mocno się pieni. Tutaj mamy dużo takich, z tyłu obcięłam opakowanie, ale bardzo fajny skład jest, bez żadnych, jest wegański, 96% biodegradalna formuła, dermatologiczny test, z olejkami, Do recyklingu plastikowa butelka i bez silikonów. W ogóle opakowanie jest takie bardzo zachęcające. Bardzo fajna taka szata graficzna. No i powiem Wam, bardzo fajny szampon. Polecam Wam serdecznie też do włosów cienkich, jak najbardziej mi się też dobrze sprawował. No zobaczcie dziewczyny, jakie mam włosy długie, nie? Rosną mi. Będę to powtarzać, bo bardzo się, bardzo się dziwię. Nie bardzo się dziwię, tylko nie mogę wytrzymać, że już mam takie długie, ale chcę mieć jeszcze, jeszcze, jeszcze dłuższe. Fajnie jak rosną włoski. Później co my tutaj mamy? No dobra, jak już lecimy do włosów, to Neboa. Express Efekt woda lamelarna do włosów. Powiem Wam, bardzo też fajny produkt do każdego rodzaju włosów. Bardzo fajne nawilżenie, wygładzenie. Tutaj jest w ogóle napisane, że wstrząsnąć przed użyciem, aplikować na umyte mokre, bardzo dokładnie pokryć włosy produktem, omijając okolice głowy. Wmasowywać przez 10 sekund, a następnie spłukać ciepłą wodą. Powiem Wam, że ogólnie tak jak tutaj producent pisze, że podczas nakładania tego właśnie produktu robi się tak ciepło w głowie. W głowie, tak, w głowie się robi ciepło, robi się ciepło w głowę, we włosy, tak? I jestem właśnie bardzo ciekawa, co to jest tutaj za produkt, który on tak robi właśnie, że takie jest po prostu efekt. Formuła bez mikroplastiku, Neboa oczyszcza morza i oceany. Opakowanie w 50% z recyklingu i 100% nadaje się do ponownego przetworzenia. Proszę bardzo. Pojemność 200 ml. Bardzo fajny produkt. Widziałam, że dziewczyny pokazywały zamienniki tego Neboa. Jakiś bardzo fajny produkt za 15 euro właśnie w Rossmannie. Będę w Polsce, kupię, bo jak za 15 euro, to czemu mam nie kupić? A to wiadomo, że jest drogi produkt. Następny produkt, dziewczyny. Nie byłoby Denka bez tego produktu. Oczywiście. Garnier Skin Active, micelarny płyn do demakijażu, pojemność 700 ml. Uwielbiam, nie będę tutaj nad tym produkcie gadała dużo, bo ja zawsze kupuję w dużym opakowaniu. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. W ogóle mnie nie podrażnia, nie szczypie w oczy. Ja właśnie mam skórę wrażliwą, naczynkową, więc wiecie jak to jest. Bardzo fajny produkt i nie zrezygnuję z niego. Cały czas go kupuję na okrętkę, jak to się mówi.
Następnym produktem, jeżeli już jesteśmy może przy włoskach, mamy, proszę bardzo, mamy z Welli Color Fresh Mask Pearl Blonde. Tak się prezentuje opakowanie. I taki sam kolor, jak jest tutaj tego fioleciku, mamy tą maskę do włosów. A nawet tutaj w środku możecie zobaczyć, bo ja tam zasechł się ten produkt. I możecie zobaczyć kolorek. Kolorek jest lekko fioletowy. O, tutaj tak samo. Bardzo ładnie pachnie. Są to bardzo fajne, profesjonalne maski do włosów, 150 ml. I powiem Wam, że ja je kupuję tylko i wyłącznie przez internet. Jest bardzo fajny. Ja je używam tak co drugie mycie, co drugie, trzecie można powiedzieć. Po umyciu włosów i po odżywce, jak nakładam maskę czy tam odżywkę, na sam koniec nakładam właśnie tą odżywkę. Bardzo dobrze, jak mam włosy w ogóle farbowane od fryzjera, to tam po paru myciach nakładam tą odżywkę, tą maskę, przepraszam, tą maskę od samej nasady, aż po same końce. Gdy mam tak jak teraz odrost już, to wiadomo, tu jest mój naturalny włos, nakładam to gdzieś tak odtąd gdzieś i jadę na dół, dziewczyny. Powiem Wam, świetny produkt, nakładacie, przeczesujecie dobrze i zostawiam go, tutaj jest napisane na 10 minut, ale ja wchodzę w tym produkcie tak z 30 minut i daję później taki piękny, fajny, taki perłowy, delikatny, naturalny blond, bez takich żółtych odcieni. I bardzo tak fajnie rozjaśnia ten włos, w sensie nie to, że to jest rozjaśniacz, ale jest taki fajny perłowy ten blond, bardzo ładny, jeżeli macie problemy z żółtym odcieniem. Bardzo Wam serdecznie polecam i tak jak mówię, Pearl Blonde to jest ten kolorek. Możecie sobie wybrać, ponieważ z tej Welli jest bardzo dużo, nie wiem, z 5-6 rodzajów tych masek do włosów i możecie sobie wybrać odpowiedni kolor do odpowiedniego koloru Waszych włosów. Bardzo serdecznie polecam. Następnym produktem jest mój ulubiony z cieni, już nie raz Wam pokazywałam, bez acetonu zmywacz do paznokci. Bardzo go lubię, jest z pompeczką. W ogóle dziewczyny, powiem Wam, jak ja zobaczyłam teraz cenę tego w Lidlu, to nie wiem, czy 3 euro chyba albo 4 euro. Po prostu ja jestem w szoku, jak wszystko jest drogie. Ja pamiętam, jak ja go kupowałam za euro 99, 2 euro, dziewczyny, 8 zł, a teraz 2, albo 3, albo 4 euro. Jeszcze raz zobaczę, jak będę kupowała, to na pewno w którymś filmie Wam wspomnę, bo to jest po prostu masakra. Nie wiem, czy dlatego, że nie ma acetonu, jest bardziej taki, jest napisane, że wegański, edycja limitowana. Nie wiem, dziewczyny, ale cena to mnie rozpierdzieliła, jak ja to zobaczyłam. Wszystko coraz droższe, coraz droższe, dziewczyny.
Następnym produktem do ciała. Do ciała mamy Aveeno, tak się prezentuje. Pojemność 200 ml. Co to było? Oczywiście olejek do ciała, którego ja uwielbiam. Ogólnie uwielbiam wszelkiego rodzaju olejki do ciała po umyciu. Mamy tutaj olejek z owsa i z jojoba oil. Tak się prezentuje. Dajcie znać, czy znacie ten produkt. Jest napisany body oil spray, bardzo fajny dla skóry wrażliwej i bardzo suchej. Bardzo fajny produkt. Ja go dostałam od mojej siostry. Co Wam mogę jeszcze powiedzieć? No, że był bardzo fajny, zużyłam. No i kolejny jest na wannie stoi. Kolejny olejek do użytkowania. Dobra, następne mamy opakowanko Planet Spa i tutaj mamy odżywcze serum do szyi i dekoltu, tak się prezentuje. Pojemność 50 ml z pompeczką, produkt z Avonu, ujędrniające serum do szyi i dekoltu ze śródziemnomorską oliwą z oliwek. Powiem Wam tak, zużyłam ten produkt, można powiedzieć, 2 dni temu i mam bardzo, tak jak Wam mówię, używałam go dość często i dobrze, że udało mi się zużyć. Chciałam go jeszcze przetestować. Duże nawilżenie jest mi bardzo potrzebne. Ja, jeżeli teraz mam spaloną klatkę, w ogóle powiem Wam, takie tutaj ciepło bije, że naprawdę. I bardzo jest fajne nawilżenie, bo inaczej działa, kochane, można zobaczyć ten produkt, jak inaczej działa, jak mamy skórę nieopaloną, normalną swoją skórkę, normalną skórę, a jak mamy właśnie skórę dziewczyny taką poparzoną, no sparzoną z promieniami słonecznymi. I chcę Wam powiedzieć, że jest to bardzo fajny produkt, bo bardzo dobrze nawilża, bardzo szybko się wchłania i takie daje uczucie takiego chłodzenia. Bardzo fajny produkt. Dajcie znać, czy w ogóle używacie, jak nie, to Wam polecam do szyi i dekoltu. Ja tym też smaruję również piersi, bo to nie ma, wiecie, problemu z tym. Oliwa z oliwek, bardzo dobre nawilżenie. Kolejnym produktem mamy tutaj Avon Care, mamy tutaj krem do rąk z wanilią i witaminką E. Przekrojone opakowanie 75 ml. Widzicie zużycie. Bardzo fajny, delikatny, naturalny kremik. Tak opakowanko wygląda. Bardzo Wam serdecznie polecam. Ja w ogóle bardzo lubię kremy do rąk z Avonu i cały czas co zużyję, to wyjmuję z zapasów i używam i używam. Ciekawa jestem, dziewczyny, co ja zrobię, jak mi się skończą zapasy, ponieważ tutaj u mnie, gdzie ja mieszkam, nie znam nikogo, kto zajmuje się Avonem. Zapewne będę musiała poszukać osobę.
I tak, kolejne opakowanie dziewczyny Planet Spa, mgiełka do pościeli. Mamy tutaj lawendę i rumianek. Znacie ten produkt, ja Wam milion razy o nich mówiłam. Wiecie co, nie będę już kupowała tych olejków, dlatego że widziałyście w którymś filmiku, pokazywałam Wam, że kupiłam fajny, duży spray w szklanym opakowaniu i ja stawiam na to, że będę wlewała sobie wodę z filtra. Tak dziewczyny, będę wlewała wodę z filtra do tego właśnie pojemnika szklanego i będę robiła mieszankę z olejków eterycznych właśnie do odświeżenia właśnie pomieszczeń albo do odświeżenia pościeli, bo to ma bardzo podobne właściwości, więc nie będę już wydawała pieniążków na te mgiełki, ale jak coś, to Wam bardzo serdecznie polecam, bo ja byłam wierną fanką, ja je kupowałam przez wiele lat, chyba przez 4 albo przez 5 lat z Avonu właśnie te mgiełki do pościeli i do odświeżenia pokoju. Następnym produktem mamy Ziaja. Bardzo fajny, tak się cieszę, tak się śmieję, bo jest to bardzo fajny, duży produkt, pojemność 200 ml. Ananasowy trening skóry, energetyzująco nawadniająca mgiełka do ciała z kofeiną. Dziewczyny, świetny produkt, bardzo pięknie odświeża, nawilża. Zapach cudowny, taki normalnie powiem Wam typowo wakacyjny. Bardzo mocno wyczuwalny ananas, ponieważ jest napisany ananasowy trening skóry. Bardzo, no powiem Wam, że świetny, świetna właśnie mgiełka, bardzo mi się fajnie używało i zapewne chciałabym jeszcze, jak gdzieś znajdę, to na pewno sobie kupię, bo duża pojemność i bardzo fajnie. Ja to używałam jako odświeżenie skóry twarzy przed makijażem, po makijażu, bardzo fajnie, naprawdę świetny produkt, dziewczyny. Następnym produktem mamy Rituals of Namaste. Tak się prezentuje. Pojemność 10 ml. Opakowanko tak, z pompeczką, nie ma nic, wszystko zużyte. Było to, już Wam mówię, serum, chyba jakieś przeciwstarzeniowe, zaraz Wam powiem. Ale ja bardzo lubię, też go nic nie jest napisane. A jest, rozświetlająca skórę serum przeciw anti-aging, przeciwstarzeniowe, czyli rozświetlający serum. Bardzo Wam serdecznie polecam. To jest ogólnie taki mały produkt 10 ml, bo to jest taka próbeczka, ale fajnie, ponieważ możecie ze sobą gdzieś zabrać. Widzicie, jest tutaj atomizer, wszyściutko do końca ładnie wychodzi produkt, bardzo ładnie nawilżenie, bardzo takie, tak jak mówię, glow, czyli naturalne takie rozświetlenie i bardzo fajne serum. Ja to używałam jak i na dzień, jak i na noc. Bardzo fajny produkt. I ostatnim produktem, dziewczyny, mamy Kadzidła. Zawsze Wam je pokazuję, ponieważ bardzo je lubię. I tutaj mamy kadzidło organiczne Nag Champa. Bardzo piękny zapach, powiem Wam, dziewczyny. O, widzicie, i tutaj widzę, że już mi się wysypuje. Resztka tutaj jest tego popiołu i to jest taki ładny zapach i wiecie co? Piękny jest ten zapach. Mi to się kojarzy, Nag Champa to jest w ogóle, tak ja wyczuwam, drzewo sandałowe, takie coś słodkiego, drzewny zapach i bardzo dużo taki słodkawy miodzik z miodzikiem, więc bardzo fajne. Moje dwa właśnie ulubione te kadzidła to jest drzewo sandałowe i ta Nag Champa. Będę jechała do fryzjera i tam niedaleko jest właśnie ten sklep właśnie indyjski i zajdę tam, zobaczymy, czy coś mają nowego. Ja Wam kiedyś robiłam przebitki z tego sklepu, nagrywałam nawet, możecie sobie zerknąć u mnie, jeżeli macie ochotę na kanale i powiem Wam, że bardzo fajne są te właśnie kadzidła, bo nie duszą, mi głowa nie boli, a ja jestem w ogóle wrażliwa na takie ostrawe zapachy, takie mocne. I to są kadzidła organiczne. Więc to by było na tyle, moje kochane. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. No i co? Dajcie znać, czy znacie te produkty, które używacie. Może skusicie się na coś, a może po prostu używacie. Z żadnego widzę chyba nie było bubla, nie było bubla, wszystko było fajne. Zapraszam do kciukowania, komentowania, subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo miło, ponieważ ten kanał mój, ja wiecie, ja Wam zawsze mówię, że ja uwielbiam nagrywać i kanał idzie bardzo wolniutko, nie wiem, w ogóle teraz jeszcze tym bardziej, że jest okres wakacyjno-letni, to już chyba bardzo mało osób ogląda YouTube'a. Tak mi się wydaje, bo widzę po wyświetleniach coraz gorzej. Bardzo fajnie mi poszło z wyświetleniem właśnie filmu takiego Kupiliśmy dom, takie rzeczy. A już teraz tak vlogi to słabo się ogląda, no ale będę musiała więcej chyba zadawać pytań moim kochanym widzkom i widzom. Czego wy byście chcieli u mnie na kanale oglądać, co byście chciały? Czy jakieś przeglądy ubraniowe? Widzę, że bardzo Wam się też spodobały moje sukienki lumpeksowe. Bardzo dziękuję za bardzo miłe komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu. Pa!